Bawcie się dziewczyny z nami, bawcie się. Ty kurwo. Nie, tak. I to są wredne psy. Patrzcie, jakie... Wiedziałem, że tak będzie z babami. Czejo, witam! Dzisiaj wielki mecz, wielkie rozgrywki. Pomyślił, wymyślił Łukasz M, pseudonim Łutu. Jestem ja plus profesjonalny zawodnik CS2, czyli Kisserek i gramy na 5 kobiet, 5 kobiet. I tu są mocne zawodniczki, ja nie wiedziałem. Myślałem, że jak Łutu ogarnia, to będziemy grali na kondonów damskich, a tu są same dobre zawodniczki. I mamy przepierdolone. O cholera. Nie, poczekaj chwilę, poczekaj, jeszcze się zastanawiam.
Spokojnie, nożówki.
Poczekaj, nożówki, dobra, ale nożówki o mapę, nożówki o mapę. Ale przejebiemy przecież, debilu.
Czekaj, czekaj.
Czemu ty masz 78? Ej, jak przegramy tą mapę, to się nie liczy. I gramy inną, bo ja jej nie chciałem. Trzymajcie kciuki. No?
Teraz się.
I ja mam jednego deda już. No nieźle.
To paki nie mamy. Ona ma deda jednego. To restart w razie, jakbyśmy przegrali tą rundę. Co ty robisz? Debilu.
Ej, ja już...
Restart, nie.
Dawali smoki jakieś, dawaj smoki jakieś na środek. Jak wygramy jedną rundę, to będzie dobrze. Człowieku, no nawowalimy. Co ty? Stary dziad szanuj blat.
Jakiś fake smoke jest,
Okno, pochajcie. Po prawej! Pochajcie się.
Dawaj go tam.
Bramy.
No czemu ona nie ginie? O 4 HP? Ej, no nie mówcie dziewczyny, nie mówcie, pistoletówka była blisko. Trochę tam się, jak zatańczyłem, jak zostałem, to się trochę chyba ten. Kisserek, ty masz 0 na 1, jak my mamy to wygrać?
Kurwa, ciężko jest, Mateusz. Stresuję się.
Dobra, ja gotowy, a wy gotowy?
Boję się. O kurwa, Mateusz!
Chowa się, chowa się.
Dobra, żebym cię...
Łe, Mateusz! Nie osoba na mnie.
Nawet 5.
Dobra, no.
Aż tam czaju.
Ja pierdzielę.
Ty chujowa ta mapa, Mateusz, nie?
No przecież młoda specjalnie nam podpuściła, żeśmy das dwa grali, a ty łykasz wszystko.
Pod snajpera, to jest.
My nie mamy snajpera w drużynie.
Razem. Zaraz flya wołam chyba.
Dobra, pokręciliśmy beczkę, teraz je zniszczymy.
Nie dowali longa.
Spokojnie, Kisserek, dawaj na kontakcie, idziemy.
To Mati.
One są poczute, ty.
O, dolny są.
Oho.
Rar.
Dobra, kosa, kosa, kosa. Dawaj, dawaj. No, mamy go.
Ty jesteś chora chyba.
Mamy go.
Chora.
Mamku jest.
Ale nie byłem, ale dopiero wszedłem, skąd ona wiedziała, że wszedłem?
No
Ja nawet nie chciałem wchodzić tam.
Nie, ja zachodziłam, widziałam, jak w smoka wchodzisz,
Nie mów mu cicho.
Ale ty powiedziałeś, zanim ja wszedłem.
Mateusz, Galila, rośnie B.
Mów mu.
Nie.
Jebana jest
<laughs>
Oj, dobrze,
No.
O, zaspałam.
Uważaj na mić.
Bomba na longu.
Ranbus tu robimy.
O, mi.
Nie, podskoczę.
Śpi. Palma, palma.
Uuu.
Mateusz.
Uuu.
Uuu, ejsik, jest potencjał.
Ejsik.
Nie dam się.
Uuu.
Uuu. Boję się.
Nie, fulla ma.
<laughs> O, cwaniak.
O kurwa.
Nie, jeszcze bym cię czasnął ten.
Nice.
Kurwa, co ja narobiłam?
Nice try, nice try.
Ale ty w sumie jakbyś z boku broiła, to bym cię nie zeskanował, bo ja górę skrzynki skanowałem.
Snajperkę.
No, tapnęłam z boku skrzynki.
Kurwica. Słuchajcie, mam takie zadanie dla was. Niech każda napisze, ile ma elo na Faceicie.
Dawaj.
Dobra, teraz ruszujemy, nie będą pisały.
O nie.
No ale każdy po kolei, ej! Ej, smoka, Mati.
Piszecie?
Ja nie pamiętam.
Czekaj.
Długa. No pisałam, nie?
Ale no trzeba pisać, no halo, piszemy.
Halo! Long!
Aha, <laughs> cwaniak, ej.
Ja pisałam.
Porobił mnie.
Idę.
Roman.
Więcej tych najpierw na mnie.
Ogarnij się.
Gala jeszcze.
Kar, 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 kar. Side. Rampa i...
O, co wy, dziewczyny?
Myty, myty.
Cwaniak.
Ale mi podobiałeś kiser.
Dobra, od razu, już!
Ale... Nie... No plan miałem sprytny, żebyście pisały, a ja tam długą.
Dobre było, dobre. Nie, AWP.
To jeszcze jeden.
Aha.
A kuku.
Nie, tak. I to są wredne... Patrzcie, jakie... Wiedziałem, że tak będzie z babami.
Dobra, koniec Mateusz.
Przebiegłe, boostują się na ten. Trzeba się spodziewać kisserek takich zagrywek. No trzeba go kierować, żebyś mi tam podobijał. Długą, krót. Jeszcze dwie, skróciły
Uuu.
Ktoś mi w pupkę.
długą. A. <laughs> Ukąszone dwie w dupala.
Dobra.
Smok na B?
I tak, okno.
Ajaj!
Zabupo.
Cześć Zanderos. Ej, my mamy rundę jedną kisserek już, to nie jest źle.
Brawo.
Nie, jak ja strzelam.
Masz tu jakieś mody na serwerze, na HP?
Był ciemniej.
Środek jedzie chyba jedna.
O, jest AWPX. Mhm.
Czujna była.
Mhm.
Uuu, nice.
Mateusz, mamy to!
Środek i dolny.
Alma. Halo, gdzie jesteś na tym longu?
Nie mam, nie.
Nice.
Ajajaj,
Ej, naprawdę to
NTNT.
zlekceważyłam przeciwnika.
wygrałem, bo...
Szans nie ma raczej. Jedna B tylko, uważaj. Ej, uważaj, uważaj, uważaj. Coś kombinuję, jakiś gala ja wywal.
Ej, na longu chyba. Ej, chcesz flasha long? Tylko piknij po flashu lekko, bo była WP, żeby nie strzeliła od razu w siebie.
Środek jedzie. Kurwica.
Super.
Wiedziałem, że się coś święci, bo jedna tylko B poszła.
To
A my kombinujemy jakiś człowieku obóz rozłożony przed długą.
jest kompromit. Nie, Mateusz!
Bush stream z bushcraftu, zamiast w lesie robimy przed długą. U, tu za to odpowie.
Nice!
Co?
Nice!
Co? Macie jakieś demka z tego? Ej, dobra, bo ja w szoku byłem, czemu strzelasz?
A czemu strzelasz?
No, nasz snajper się wyjebał, kurwa, od kałacha przez całą mapę.
Nexta, ale jeszcze...
Dostawałem bunkier, Mateusz.
Deta ma, ile ma deta?
O, już na respie kampią.
Dobra, bo mnie...
Oj, oj, oj.
Kisserek, słuchaj mnie, bo to już jest ostatnia runda, no.
Ja się boję.
My z respa nie wychodzimy, to jak to też nie ma sensu.
Mateusz!
Uciekaj ciemnią na B!
Ziemia.
Wykurzam go.
Wykurz.
Jak ten kisserek gra?
Proszę, nie.
On gra gorzej niż jak nie gra w klanie.
Tam jest mój.
No nie, źle robię, bo kisserek awczy.
Dobra.
To łatwiej.
Właśnie wydaje mi się, że...
Zaraz cię Mateusz gdzie tam, poczekaj, podsłuchuję.
Tero jak już. Tak ustalmy, tak, co ty łatwiej, co ty łatwiej. Jedziemy kisserek teraz.
Chodź B, chodź B, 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 B!
Będzie ciężko, ale możemy iść.
Daj, dobra, dobra.
Jedziecie dolny?
O cholera. Ja tak się spodziewałam tego.
Czekaj, czekaj.
No i chuj. One wiedzą, one gostują.
Co ty kombinujesz?
Tam siedzi na pewno.
<laughs> Obstrany pewnie na boksie.
O, gdzieś jest.
Czekaj.
Okay.
Nożuj, Mateusz, nożuj!
Dobra!
No.
Nice, nice.
Skąd one to wiedzą? Wyjdźcie ze streama.
Uuu, ej!
Mid i ciemnia, Mateusz.
To bolało.
Nie! Proszę, nie bij!
That's what she said.
Nie, no przepraszam, no!
O, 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 o.
Nie, no.
Ale ładnie tańczymy.
Jebać kiserka. Chcesz natychmiastowo sprzedać swoje skiny? Wbijaj na Skinplace. Proszę, sprzedaj skiny, otrzymaj pieniądze natychmiastowo. Klikasz tutaj, skinki wypłata na karty do banku kryptowaluty i kodzik pagocs. Chcesz sprzedać lub kupić skiny? Wbijaj na ShadowPay. Market do tradowania, sprzedajemy między użytkownikami instantowo, karty krypto, skiny, wallety, zabawy.
Chcesz zakręcić sobie skrzynką? Wbijaj na Hellcase. Hellcase, Hellcase'ik, wiadomo, z kodzikiem Pago, cyk, pyk. O, no, polecam.
I to dalej no.
Ups.
Kocham sobie flaszkę.
<laughs>
Oj, ała, bolało. Moja główka.
Jadę im bombę oddać.
Long Mateusz.
Czekaj, nie, nie dawaj.
O kurwa. O Jezus. Dwa, bez, bez, bez,
Rozmyśliłam się.
Jest tam.
bez.
Jestem debilem jak chuj, nie?
Brawo.
To jest, co ja robię?
Ajajaj.
Nie ta mapa, Mateusz.
Nie chcę mi się...
Po prostu. Już.
Ta, na niuku byłoby łatwiej, no.
Co ja odpierdalam w ogóle? Dlaczego ja takie rzeczy robię, kisserek? To jestem pierdolnięty? Dostałem!
Odjazd mid, one.
Kurwa, smoku się zgubiłem.
A, jest tutaj drugi. Cwaniaczek.
Dobra.
Nice.
Dobra, odpalam niuka, Mateusz. To jest koniec.
Wołaj tego chuja. Do pomocy. No, możemy tak spróbować, żeby...
A nie możemy się umówić, że A plus powiedzmy outside?
No.
No i wy...
To już by było spoko.
Ale z pistoletami tylko, czy ze wszystkim?
W sumie outside i A jesteście w stanie we dwójkę pokryć, no.
O. No to my pistolki.
No mi
Mhm.
Wy pistolki i oni A, tak?
pistolki, najdy.
Ale my to te dwa też jak pizdy zagraliśmy, kisserek.
Mateusz.
Mogliśmy przejebać, ale że zagraliśmy jak pizdy.
No tak, baliśmy się.
No na respie siedzieliśmy cały mecz. Walkę jakąś podjąć. Dobra, powodzenia życzę.
A tam ciężko, nada się ciężej było holdować.
Dobra, Sylwia, dobra.
Tam taktyki jakieś już, no.
Nadaś się.
Ja pikuję drzwi od razu. Będzie raz.
Bawcie się, dziewczyny, z nami, bawcie się.
<laughs>
Silo, drzwi.
Nie no, kurnik drzwi.
Rar. Ale lufa, co? A, co?
Dobra, człowieku, my jesteśmy tragiczni.
Jest.
Mateusz.
No ale jak mi ginie mój teammate w 2 sekundy, to ja już jestem, mi się ręce telepie, kisserek.
Jakbyś taką tubę dostał.
No dobra, ja i tak nie chcę nic mówić z tym, co się stało na D2, że jak ty miałeś snajperkę i dostałeś bułę z kałacha przez samochód.
Robię to samo teraz.
I w biegu dostał.
To w ogóle jest jakiś hit.
Ej, damy radę, Mateusz.
Nie wiem.
Ty no, ghostujesz mnie!
Na kurniku zaskoczył.
Widziałeś to?
To uciekł do kurnika.
Nie ma. Ratunku.
Skąd widziałeś o mnie?
Ty, na górze.
Gdzie on jest?
Nie!
Na patelni. Tam, cały czas na patelni. Skoczył kwadrat.
Ja przeszedł za tobą.
O kurde, bez kitu.
Ale ci wyjebała!
Tak mi w sekundę mignął tylko.
Skąd ty, NAAJS, widziałeś, że ja tam jestem?
To jest ghost, ghosting.
Ja sobie sprawdzam.
Czekaj, jeszcze nie dałam, kurde. Lecą, lecą, lecą.
Kurwa, biało, Mateusz. Biało.
Front i side, front i side.
Mateusz, biało mam.
No patrzę się!
Side, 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 side. Ściana.
Pół. Pół ma.
Ja już jestem zagotowany, ja już jestem wkurwiony teraz, już nie zabiję nic.
A, ale da.
Mateusz, damy radę.
Ej, kto mi kałacha rzuca?
Tak, wyrzuć, zapomniałam, wyrzuć.
Halo.
O.
No kurwa, jak ja mam grać?
Wyrzuciłam.
Niebieska?
Masz Julson.
Oho.
Co jest? Jak go wypierdziałam!
Nie, Mateusz, obijasz mnie.
Dobra, wkurwiłem się, dawaj.
Dziadu, skup się. Ja nie żartuję, że mnie z roboty wyjebią.
O, nieładnie.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Ale się kitra. CT.
Mateusz, pomóż!
Pomóż. Orzeł.
Przebo. A, na przebo, na przebo.
Dobra, ten C, ten C.
O Jezus Maria.
Ojeju.
Ale tragedia.
Dobra, Sylwia to ma,
O Jezus Maria,
<laughs>
Sylwia to ma.
zdarzyła się awaria.
Dobra.
Nice try.
Aj, oddał.
What?
Jest w zasięgu, Mateusz.
Ja jestem cały roztelepany. W poprzedniej rundzie kierownica. Nie dość, że kiserka dziabnąłem nożem do 30 HP, to jeszcze kiera była.
Dobra.
A mój frag jedyny, który mogłem zdobyć, spadł, kurwa, z silosa. <laughs>
Nie dam ci fragu.
Spalter.
Heaven!
Kisserek.
Heaven!
Dobra, ja nie chodzę do tego. Nie ma sensu.
Fejkował zeskok.
<laughs>
Cwana bestia jakaś się trafiła.
No cicho ci zaskoczył. Nie, jednak nie.
O,
Myślałam.
O.
O kurwa.
Już myślałam.
Wykondonił kisserek, ci kampić trzeba, dobra.
ale dała.
Trzeba delikatnie tak.
Ej, kisserek, ale tylko pistole miały być. <clears throat> Heaven śpi.
Uuu.
Mateusz, no!
No ale co? No to ja dostaję pikietę to taką przez całą mapę. To się nie dało nic się zrobić, jakbyś to widział. Ja się chowam, już nie wychodzę w ogóle.
Ej, palmy drzwi i kurnik i zostawmy sobie smoka jeszcze.
Daj Polaka.
No ale kup tobie, sprzedaj głowę.
No a sprzedaj głowę, jak one mają pistolety i steka dostanę w cipę.
Ej, bez kit, a żart, kurwa.
Nie wiem, czy będzie, ale może będzie.
Ty jesteś jak każdy pros przyjebany.
Smoku.
A, na dole. Czy przybo.
Szyby. Przebo, przebo.
Kurwa, co ja robię?
Aj.
No. Nie chce mi się tego grać już. Mi psycha siadła.
<laughs>
Wypierdalaj, bani.
Psycha.
Kurwo jebana.
Ten, próba numer 2 czy nie?
Góralu zajebany.
<laughs> Dobra, zróbmy to.
Mateusz, chodź outside, idą outside, idą outside, Mateusz.
Ej, od...
Mówiłem. Czekamy, przyba będą wchodzić.
Nie, nie gra już tu. Dwóch.
Nie, proszę!
Jaki gracz serdeczny. Mi nie idziemy, musimy następną mapę odpalić, bo jestem zagotowany.
Witam gracza Pago Magik.
Ale wiedziałam, że tam będziesz jechał.
Mateusz!
Nie zdążyłam na chwilę.
Jest tutaj.
No,
Mateusz!
Po dolnym biegają chyba.
O! Jest kurnik.
Zamiast... Łe, zamiast Mateusz! Wybiegam kurnik, Mati. Nie.
Uuu, ale dała.
O kurde!
Aj,
Tego to się nie spodziewałam.
Dobrze, Mateusz, dobrze! Na tarciu.
Boże.
Dobra, dobra, psycha troszkę się zregenerowała. Chyba jestem w stanie jeszcze zabić coś w meczu.
PS-ie. Jeden. Drugi.
Dobra, bani, znowu mi psycha siadła właśnie.
Bez słowa, cały czas.
I co ja robię?
Right.
Dobra, możesz mnie wyzywać, bani. Możesz mnie wyzywać. Jednak miałeś rację.
Za site'em.
Jeszcze ci dam, kurwa, permita, jak coś, jak nie będziesz jebał.
Ajajaj.
Ale porobił. Nice.
Nie no. Ja nie wiem, co ja robię, bani.
Co robisz, Mateusz?
Idę się wyjebać outside, to co robię cały mecz. No nie wiem, w poprzednim meczu dobrze grałem. Nawet co rundę wygrałem.
Ej, do dołu nie wolno!
Sylwia się zgubiła.
To jest fake ściana, wejdą górę.
Ej, jebie górą. Jebie górą. Mati!
Ona jest na przebo! Jak ona tam weszła?
Heaven.
Dobra, ja chcę to jeszcze raz tą mapę zagrać.
Aj.
Takie tarło odpierdalam. Dobra, nowa połówka, nowe możliwości. Nie musisz nic zrobić, Kisserek. Pato. Nie, to jest niemożliwe.
Nie.
Ja dostaję jedną kulę, stary.
<laughs>
Mateusz, ja się boję grać.
Kurwa. To już odpierdalam ogólnie cały mecz, ale co kilka rund dostaję taką głowę, że jest...
<laughs> Przepraszam.
<laughs> Trzeba wiedzieć, kiedy powiedzieć pas, skończ już z tymi grami.
Nie denerwuj się. Dobra, fejsitka zagramy czy coś. To ja wstanie.
Łe.
Nie wiem, następną mapę gracie stopami.
Ej, mogę szukać, Mateusz? Idę plantować na dole, Mateusz.
Zobaczcie, jaki oszust.
Chyba went zjechał.
Ej, gdzie jaki węd? Co to za węd jakiś?
Dobra, wróci.
Kurnik.
Ty, plantuję na dole.
Pan Tylu.
Oszukałem, oszukałem.
Oszukali nas. Dobra.
Nie ma planta, nie ma planta, Mateusz. Oszukałem, tylko planta swojego.
Jest tu. Górę wraca.
Debilu, wypierdalaj. No, ona mnie z góry wali.
No do góry!
Jest dwóch.
No gdzie do góry, jak tam jest baba?
Ale tylko góra miała być.
Ale nie plantujemy to!
Wracać.
No kisserek jest mitoman.
Ej, no nie no. Dogadaliśmy.
Dwóch to jest, ej. Lecą!
Ty złymiesz?
Nie?
Odpalam tryb szpona.
A jest dalej przy przybu dwóch.
Mateusz, musisz pierwsi iść. Kurwa, nie straż, Ja pierdolę.
Jeden.
Ty kurwo, kisserek.
O! O!
Ej!
Ej!
To do kisserka było.
Ej! Rozproszyłeś Julkę!
On mnie bejtuje, kurwa, no ja mam 3 fragi, on mnie bejtuje, no.
Co jest?
Nie, nie, nie.
A to nie, on chciał sfejkować nas specjalnie chyba.
Ja nie chciałem plantować, tylko szedłem do Venta, sfejkowałem i poczekałem na zejście Venta. Ale nie będę tak.
Znaczy, chcecie, to może być niby...
Znaczy w sensie my możemy grać na całej mapie, nie?
Ale nie, już mamy trudniej, mamy pistolki tylko, już mamy trudniej, to nie.
A chociaż w sumie no to tak, no to
Tak, już
Jak uważacie?
prawda.
mamy ciężko.
Ej.
O. Ej, dwór.
To musisz wygrać, samemu jesteś.
No patrz, co ona mi daje. A gdzie jest kisserek?
O, właśnie.
Co się stało?
Wyrzuciło mi.
No za to bejtowanie.
Nie wiem czemu. Wróciłem silniejszy, Mateusz. Mateusz!
Chcesz flesza nad garaż? Daję.
Co?
Dam to flasha, uwaga.
Mateusz, białą mam!
<laughs>
Jaki gracz serdeczny. No to mi się podobało.
Siedzi tam.
Działaj tam, Mateusz, Mateusz, działaj tam!
Na Afryce.
Proszę, uważaj. Ej, ty poszedł mi z kurnika.
Dobrze, Mati!
Ty.
Nie, musiałeś rampą.
Do przybo ci nie wejdzie.
Jest na sajcie. Dobrze.
Plantuję tu.
Secret.
Nie, proszę, zostaw mnie.
Patrz to! Nie no. Nie da się nic robić. Wali mnie przez ścianę. 74 i 82 miały 3 i 26. Zrobisz coś damage'u, kisserek?
Nie, Mateusz! Raszujemy rampę, Mateusz, nie, koniec. One oszukują, one ghostują, koniec. JULAA na pewno na lewej siedzi.
Ja nie puszczam W już teraz.
Mateusz, raszuj ten outside, Mateusz, dobrze, dobrze, jedziemy, Mateusz, Mati, tu, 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 tu. Pa, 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 ta, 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 pa, pa.
Rampą na łoku.
No to.
Mateusz, długie, uważaj!
Czy ja jestem długie dzbanie?
Długie, długie, 10.
Szyję?
Patrz co?
Dosia, Dosia!
Ej!
Jak mnie zniszczyło instantowo. Kurwa, jak ja tak instantowo dostaję?
Pomyślmy, Mateusz, co można zrobić lepiej?
Nie wiem, ona mnie tak insta skasowała. Insta dostałem dwa hity z digla.
Monitor masz za wolny chyba.
Dawaj outside na heady.
<laughs>
Idę silo.
Tu się śmieją FIFA, Rafa, ciekawe, dobra, no ciekawe.
Ruchają nas. Dawaj, kisserek, bo se jaja robimy, skupmy się. Ja płaczę zamiast grać.
Na silo i dwór jedzie. Szafryca już.
Na czerwonej.
Nie ma mnie tam. Ała!
Do lewej!
Nie no.
W smoku, w smoku.
Idź.
Ucieka, wraca.
Nie, proszę, no.
Czerwona.
Przy ścianie cienia nie było widać raczej, jak tam byłem. Widziałaś, Julka, mój cień?
Piknij.
Sam se piknij.
Proszę.
Nie widziała cienia, bo nie wychodziła wcelowana tam.
Aj, aj, aj.
Ojej.
Julson!
7, OP.
No?
Nie widziałaś cienia mojego, nie?
Nie, nie widziałam.
Nie widziałaś, nie widziałaś, bo nie wychodziła wcelowana. Tam przy ścianie jak się stoi, chyba nie widać cienia.
Oho.
Wjazd kurnik, Mateusz.
Oho.
Ta, ja idę się wcelować, mam szansę, żeby zabić.
Oho.
One, no, mocne.
Oho.
Ja siedem outside'em.
Nie ma lobby.
Nie, nie ma szans, Mateusz.
O, jaki cwaniak. Na radio.
Halo! Jesteś tu.
One mogą mi plecy robić?
Jadę go.
Wieje mi w pokoju, no kurwa!
Czemu się odwróciłeś akurat?
Zamknij okno.
Kurwa, depresji dostaję, ja pierdolę.
Tak, tak.
A co ja mam powiedzieć?
Psychologa muszę iść.
Ty depresji dostajesz, a ja co ja robię?
Ja do psychologa muszę iść chyba.
Był silos. Bombą. O ty.
Nie no, JULAA, przestań, kur...
Nice, oddała mu.
Jakie macie ustawienia CS-a?
Pomściłaś mnie, Julson.
Tak. Kurwa.
Szybo, szybo, Mateusz.
O.
<laughs>
Były ostrzegawcze.
Jezus, głowa mnie rozbolała.
Pago, pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.